Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, tak dalej jesteśmy w dworze Srebrnej Polany, ale zamiast zrobić zadanek poboczny, lecimy, słuchajcie, z zadankiem głównym u Lisy. Ale zanim zaczniemy, i słuchajcie, ten oto piękny jest to kop irlandzki, który jest dostępny za pomocą Star Stable Horses, czyli aplikacji na telefon, gdzie wybieramy sobie na przykład tego oto pięknisia, dbamy o niego od źrebaka do 10 poziomu i potem przetransferujemy go do Star Stable Online. Oczywiście musimy za niego zapłacić Star Coinsami, ale słuchajcie, jeszcze zanim zaczniemy, to wyposażenie jest z dni, ze święta jeździeckiego, które było niedawno i jest tylko tam dostępne. Oprócz kurtki, bo kurtka jest przy farmie Marleya dostępna, więc słuchajcie, sowa to w sumie nie wiem skąd jest już. Już nie pamiętam, mam za dużo już zwierząt. Ale tak, słuchajcie, lecimy tutaj, bo tutaj mamy Lisę i zobaczymy, co nam powie. Cześć Paulina, dobrze, że tu jesteś. Linda może się tu pojawić w każdej chwili. Nie sądzę, żeby udało się jej umówić na spotkanie z Frippem i druidami, ale chce z nami pogadać. Alex też już powinna tu być. To naprawdę przerażające, co mówiłaś o Darko. Po tej ostatniej wizycie w siedzibie Dark Core. Wiadomość o nadejściu czwartego generała to zła wiadomość. Działania podejmowane przez Dark Core i pana Sansa są godne największego potępienia. Nie wygląda to dobrze. Najbardziej martwimy się jednak biednym Justinem. Skoro nie ma już żadnej wartości dla Darko, jest w wielkich tarapatach. Chyba nie zostało nam zbyt wiele czasu. Powinniśmy... Zaraz, czy to nie Linda? Linda organizuje spotkanie. Okej, czyli lecimy szybciutko. Okej, czyli jest już nas trójka. Hej Linda, czekamy na ciebie. Alex tu jeszcze nie ma, ale najwyższy czas zacząć spotkanie. Co się stało? Linda. Cześć, świetnie, że obie tu jesteście. Musimy pogadać. Plany śmiałej akcji ratunkowej. Jak poszło spotkanie z Frippem? Co się wydarzyło? Nie można teraz zorganizować spotkania z Frippem i resztą. Fripp chodzi swoimi ścieżkami i jest całkowicie pochłonięty magicznymi sprawami wszechświata. Czy jakoś tak, ale musimy się pospieszyć, żeby uratować Annę i Justina. Musimy działać teraz. Anna, prawdopodobnie uwięziona w Pandorii, czeka już dość długo, ale żeby ją uratować, musimy współpracować z Frippem. Oczywiście nie dostaniemy się do Pandorii sami ani bez pomocy druidów, ale moglibyśmy wybawić Justina od jego niewesołego losu, chociaż może nie jest naszym najbliższym przyjacielem. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Zostało jeszcze trochę czasu, Liso. Nie ma sensu się obwiniać. Poza tym musimy teraz wziąć sprawę we własne ręce i ruszyć na pomoc Justinowi. Czy tego chce, czy nie.
Jeśli nie dla niego, to przynajmniej dla biednego Thomasa Morlanda. Właśnie, uratujmy go, nie ma chwili do stracenia. Anna czeka tak długo, że 1 czy 2 dni więcej nie zrobią różnicy. Będzie następna w kolejce. Okej. Okej, więc zgoda, ruszajmy jak najprędzej, gdy pojawi się Alex. A Alex widzieliśmy chyba na farmie Marleya. Jako że jeszcze czekamy na Alex, muszę powiedzieć wam o czymś dziwnym. Wizja końca świata. Co to jest? Jak wiesz, dzięki kręgowi księżyca miewam wizję. Zwykle trudno mi coś z nich zrozumieć, ale tym razem było bardzo wyraźne i poczułam, że to coś ważnego. Nie chcę cię martwić, ale wydaje mi się, że czeka nas przygoda, co do której już miałam złe przeczucia. Ukazała mi się w wizji. Nie wiem, co o niej myśleć. Może ty mi wyjaśnisz, Paulina. Wizja? Możesz powiedzieć coś więcej? Byłaś w niej ty, Paulina, i twój koń. Twój pierwszy koń w Jorviku. Scarlet Queen. Nie do końca rozumiem przesłania tej wizji. Była naprawdę dziwna. Próbowałam coś z niej wywnioskować, ale była głównie niepokojąca. Twój pierwszy koń w Jorviku. A to mój. Co ci się ukazało w tej wizji, Lindo? Nie wiem, jak to wyjaśnić. Paulina, ty i Scarlet Queen. Było tak, jakbyś nie miała konia ze sobą na tej wyprawie, jakbyś w przedziwny sposób miała doświadczyć końca świata. Okej, więc nie jest dobrze. A mówiąc konkretniej, Paulina, jakbyś spadła z krawędzi świata. Koniec świata? Zaczynasz mówić jak Fripp, Lindo, wiesz o tym. Uwierz mi, Liso, koniec świata albo tak najbardziej jakby spadanie z krawędzi świata. Wizja była mglista, mroczna i przerażająca. Wszystko było... Oj, w każdym razie miejsce to przypomniało platformę wiertniczą Dark Core. To nadal wiele nie wyjaśnia. W każdym razie najlepiej będzie, Paulina, jeśli twój kąt też weźmie udział w naszej misji ratunkowej. Być może dzięki temu unikniesz śmierci, hm? Wizja czy nie wizja, niestety przepowiednie Lindy już się spełniały. Nie wiem, czy warto ryzykować i kusić los. Okej. A więc zgadzamy się co do tego, ale gdzie jest Alex? Niech się dzieje co chce, teraz zajmijmy się ratowaniem Justina, a potem Anny, niezależnie od tego, czy Filip i druidzi mają czas na zaplanowanie tego z nami. Ale Alex powinna tutaj już być. Co to za odgłos? Decyzja zapadła. Możemy czekać na nią i planować. Paulina, czy mogłabyś poprosić swojego przyjaciela sternika z wioski rybackiej na zachodnim przylądku, żeby zabrał naszą czwórkę do siedziby Dark Core? Spotkamy się tu później, Alex już do tego czasu będzie z nami. Okej, czyli słuchajcie, na razie jeszcze konia nie zmieniam, mam nadzieję. Ale słuchajcie, lecimy. Wydaje mi się, że nie będę wam tego przyspieszać, lecimy po prostu na zachodni przylądek. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Zachodni przylądek.
Ale ta przepowiednia mi się bardzo nie podoba. Ale skoro będę potrzebowała mojego pierwszego konia, no to będzie, słuchajcie, ciekawie. Więc lecę szybciutko do sternika. Do sternika? Ale w sumie nie wiem, czy bardziej do kapitana. Bo ja nie wiem, czy on nas tak zabierze w czwórkę. Dobra, do sternika. Cześć Paulina, chcecie, żebym was zabrał swoją łódką? Problem w tym, że ledwie wystarczy w niej miejsca dla jednego konia. A poza tym wody tutaj są bardzo kapryśne o tej porze roku. Zawsze z chęcią wam pomagam, ale 4 osoby z koniem to zwyczajnie za dużo dla mnie i mojej łódki. Przepraszam, Paulina. Kapitan Bruce? Tak, on z pewnością wam pomoże. Nie wiem jednak, gdzie teraz przebywa. Nawet on nie wybrałby się w taką pogodę na morze. A może właśnie tylko on? Musicie popytać okolicznych marynarzy i rybaków na przystani albo tutaj w mieście. Być może wiedzą, gdzie jest kapitan. Okej. Więc musimy pogadać. Więc najpierw lecimy tutaj po kolei. Kapitan Bruce? Nie, nie znam go. Jak to nie znasz? Nie widziałem go od pewnego czasu. Okej. O, weźmiemy puszkę od razu. Ten stary dziwak pewnie jest na morzu, pomimo nieprzewidywalnej pogody. No w sumie nie ma statku. Okej, teraz jedziemy tu. Ja go znam, pewnie mocuje się gdzieś z siłami przyrody. Okej. Więc nie zapowiada się, słuchajcie, dobrze. Ale dobra, w ogóle mam nadzieję, że nic nie słyszycie z tego, ale moi sąsiedzi mają remont i troszkę tam coś słychać. Na światło Aile niech bogowie pogody mają go w opiece. Okej, więc chyba nie jest dobrze. Kapitan Bruce? Tak, myślę, że wiem, gdzie jest. <gasps> Gdzie? Kapitan Bruce wypłynął parę dni temu, żeby dostarczyć konie pozostawione na wyspie koni. Miały dotrzeć do kilku stajni w okolicy Jorviku, ale z powodu złej pogody transport się opóźnił. Szukasz kogoś, kto zabrałby ciebie i twoich przyjaciół na platformę wiertniczą Dark Core? Nie sądzę, żeby ktoś się na to zgodził. Pogoda na morzu jest zbyt kapryśna o tej porze roku. Mało która jednostka poradziłaby sobie na tych falach, tylko mocna barka lub tankowiec. Chyba jedynie kapitan Bruce odważyłby się na taką wyprawę. Ale zapytaj innych marynarzy, być może znajdziesz się drugi taki szaleniec, chociaż wątpię. Popytaj ludzi w okolicy. Okej. Czyli kapitan... Ciebie.
Nie mogę ciebie spytać. Szkoda. Okej. Haha, chyba żartujesz, nigdy nie zapuszczam się w tamte okolice z własnej woli, nie o tej porze roku. Okej. Oj, źle. Tu. Ops. Ciebie nie mogę już spytać, tak? Okej. To dalej. Co powiedziałaś? Nie, kochana, nie zaryzykuję swojego ani cudzego życia, nie ma mowy. Dobra, więc teraz zrobimy, słuchajcie, kółeczko i zobaczymy, czy ktoś się w ogóle zgodzi. Ale no faktycznie nie była łódź, a potem nie było łodzi, więc faktycznie musiał gdzieś wypłynąć. Nasz problem. O, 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 o. Haha, pytasz, czy mogę cię zabrać na platformę wiertniczą? Może gdybym miał dużą barkę czy coś podobnego, haha, ale nie mam. Haha, nie mój mały szczurku lądowy, nawet ja nie wypłynę na morze o tej porze roku. Barki z Dark Core są chyba jedynymi łodziami, które kursują na tej trasie przez cały rok. Ale nie licz na to, że was podrzucą, haha. Haha, nie lepiej trzymajcie się z daleka od wody, ty i twoi mili przyjaciele, przynajmniej do czasu, aż zmieni się pogoda. Wybacz. Idź i powiedz swoim przyjaciółkom, że ta misja jest niewykonalna o tej porze roku. Nikt teraz nie wyjdzie w morze. Okej. No więc mamy problem. Nikt nie wyjdzie teraz z morza. Bruce'a nie ma. Więc no coś mi się wydaje, że tam jeszcze będą inne, słuchajcie, szarady. Ale okej, lecimy, słuchajcie, tutaj. Nie przycinam wam, na spokojnie. Wracamy do dworu Srebrnej Polany i zobaczymy, co one nam powiedzą. Dobra, jesteśmy, więc lecimy szybciutko do dziewczyn. I no, problem mamy. Co? Nikt nie zabierze nas do Dark Core? Niepewna pogoda na morzu o tej porze roku gorzej być nie mogło. Musimy tam się dostać, teraz, a niech to. Jak więc dostaniemy się na Dark Core? Kapitan Bruce jest na morzu, nikt inny z nami nie popłynie, a czas ucieka. Gdzie w ogóle jest Alex? Zaczynam się niecierpliwić. Ale gdzie jest Alex? Liso, czy napisałaś SMS-a do Alex? Musimy opracować nowy plan, żeby dostać się do siedziby Dark Core. Zaraz co powiedział ten marynarz? Barki Dark Core kursują przez cały rok. Może pożyczymy sobie taką barkę na plaży Moorland, żeby dostać się na nią na platformę. Tak, to chyba dobry pomysł. Zwinięcie barki tym głupim pachołkom Dark Core nie powinno być chyba zbyt trudne.
Jedźmy na plażę, żeby się rozejrzeć, ale potrzebujemy Alex. Gdzie ona jest? Wysłałam już kilka wiadomości. Musimy to sprawdzić. Alex może być w Valeday albo równie dobrze w punkcie obserwacyjnym 42. Zaraz, a nie miała przypadkiem wybrać się na farmę Marleya, żeby pouczyć mamę jazdy konnej? Są trzy możliwości. Musimy szybko znaleźć Alex, nie ma czasu do stracenia. Nasz plan z barką na pewno jej się spodoba. A nawet jeśli nie, to i tak nie ma wyjścia. Skoro nie odpisuje na SMS-y, rozdzielmy się. Pojadę do Valeday i zobacz, czy tam jest. A ty i Linda pojedziecie do punktu obserwacyjnego 42, ok? Paulina, możesz pojechać na farmę Marleya i sprawdzić, czy jest tam Alex? Pamiętajcie, kto pierwszy ją znajdzie, niech powiadomi resztę. Spotkajmy się na plaży Moorland przy barkach, ok? Gdy już znajdziemy Alex. Doskonale, do zobaczenia na plaży w Moorland. Dobra, słuchajcie. I powiem wam szczerze, że ja wiem, że właśnie ona jest na farmie Marleya na 100%. A też lecą szybkim transportem. Ale ja pojadę na spokojnie, bo słuchajcie, tam nie ma szybkiego... Nie ma? Nie, nie ma na farmę Marleya transportu, więc na spokojnie, słuchajcie, pojedziemy. I wydaje mi się, że jak już spotkamy Alex na spokojnie, pogadamy z nią i zobaczymy, co się stało, że nie odpisuje na wiadomości, to wydaje mi się, że utnę jednak filmik i dopiero spotkamy się w Moorland, ale zobaczymy. Na razie tu mamy Alex, więc zobaczmy, co się stało. Hej Paulina, nie uwierzysz, ale moja kochana matka dała się przekonać, aby znowu zacząć jeździć konno. Spójrz tam. Heja, mamo. Dobrze. Uważaj na nogi. Ściągnij wodze, mamo, ściągnij wodze i wyprostuj plecy. Moja mama nie jeździła konno od małego dziecka, dlatego jestem dumna, że posłuchała mnie i znowu wskoczyła na siodło. Mam nadzieję, że będziemy wybierać się na fajne przejażdżki. Mama powinna skupić się na czymś pozytywnym w swoim życiu. A tak w ogóle, co ty tutaj robisz, Paulina? Wszystko po kolei. A, no tak, zapomniałam, że mamy dzisiaj spotkanie. Uratować Justina? Tak, czemu nie? I nie doszło do spotkania z Frippem. Wcale mnie to nie dziwi. Fripp wydaje się coraz bardziej zamyślony. Martwię się o niego. A teraz zamierzacie porwać barkę. Haha, ale będzie ubaw. Słyszałam jednak, że ochrona Dark Core na plaży została wzmocniona, ale zobaczymy. Okej. Paulina, za kilka minut będę na plaży Moorland, ale muszę skończyć najpierw naukę z mamą. Napiszę do Lisy i Lindy, żeby wyjaśnić sytuację. Ups, przegapiłam całą gromadę wiadomości. Jedź już, ja dołączę do was później. Do zobaczenia. Okej, więc słuchajcie, lecimy do Moorland. I widzimy się na miejscu. A w sumie czemu na miejscu? Zapomniałam, że mogę wziąć tak. Będzie szybciej, słuchajcie. Poza tym za to się nie płaci. Więc 30 szylingów jest zaoszczędzone. I jak widzę, musimy jechać, słuchajcie, na spokojnie tutaj na plażę. Obstawiam i tak, że będziemy musieli mniej więcej dzień poczekać.
Bo coś mi się wydaje, że tak szybko nie... O! Dużo barek. Hej, hi, hello. Tu jesteś. Martwiłyśmy się trochę, że stało się coś złego, bo wiadomość od Alex przyszła już jakiś czas temu. Czekając tu z Lisą, przemyślałyśmy plan. Wygląda na to, że wzmocnili ochronę, jest więcej strażników niż dawniej. Może to nie będzie jednak takie proste, dobrze tego pilnują. Czekając, aż Alex skończy naukę z mamą, możemy zrobić rekonesans z praktycznego punktu widzenia, jak właściwie uprowadza się barkę. Poobserwujmy ich najpierw. Paulina, Lindo, jeśli zostaniesz tu i poczekasz na Alex, ja i Paulina pojedziemy wzdłuż plaży, żeby rozpoznać teren. Nie sądzę, żeby zwrócili szczególną uwagę na dwie dziewczyny jadące konno po plaży. Ale nie możemy się dziwnie zachowywać ani za bardzo zbliżać. Okej. Więc musimy lecieć na rekonesans. Okej, czyli na tą barkę się nie wejdzie w ogóle. Rekonesans na plaży. Dobra, mamy już wszystkich, słuchajcie. Skoro Alex już z nami, możemy ruszać. Jak poszło, Paulina? Zauważyłaś coś interesującego? Wygląda na to, że wszystkie barki są dobrze strzeżone. Okej. To zadanie okazuje się nieco bardziej skomplikowane. Na plaży dużo się dzieje, są tu ludzie z Dark Core. Zbyt wielu strażników kręci się wokół. Nawet jeśli dostaniemy się na barkę, to nie wiemy, jak ją uruchomić. Chyba powinniśmy omówić tę kwestię, jak sądzicie? Metamorfozy. No trudno, zróbmy to krok po kroku. Nie możemy tak po prostu podbiec do barki i wpłynąć w morze, bo jej nie uruchomimy. Uruchomienie barki nie stanowi istotnego problemu, jeśli uda nam się wejść na podkład. Obiecuję, że zajmę się tym osobiście. Potrzeba mi tylko trochę czasu, ale to prawda, nie możemy od tak wpaść na barkę i od razu cała naprzód. Jak zakraść się na pokład bez zwracania uwagi? A może oszukamy ich w jakiś sposób, nosząc przebrania albo coś takiego? Haha, podoba mi się ten sposób myślenia, ale chyba nie są tacy głupi. Nie wystarczy, że założymy ciemne okulary i zielone płaszcze. Mam pewien pomysł. Pani Holdsworth, która mieszka w czerwonym domu niepodal, rozwiąże nasz problem. Co masz na myśli, Lindo? Pożyczyłam kiedyś od pani Holtz książkę na temat zmiany postaci. Niosła tytuł Metamorfoza. Meta co? Metamorfoza. W książce była mowa o tym, jak przekształcić siebie w kogoś innego za pomocą jakiegoś magicznego napoju.
O ile dobrze pamiętam, inteligentne osoby potrafią przejrzeć ten magiczny kamuflaż, ale w pewnym przypadku mogłoby się udać. Czy to w ogóle możliwe? Co nam szkodzi spróbować? Pani Holdsworth mieszka blisko, zapytajmy ją. Być może magiczny napój przemieni nas w pachołków Dark Core na tyle skutecznie, że zdołamy dostać się na podkład barki. Okej. Jeśli uda nam się przybrać postać pracowników Dark Core, bez trudu dostaniemy się na podkład barki i przejmiemy nad nią kontrolę. Później pozostanie już tylko uratowanie Justina. Nie ma czasu do stracenia, jedźmy do pani Holdsworth. A na koniec zgniłe jajko. Okej. Więc słuchajcie, lecimy. Pewnie ja będę ostatnia. Dokładnie. Dobra, więc słuchajcie, lecimy. Witajcie, moje drogie, co was tutaj sprowadza i skąd taki pośpiech? Masz dobrą pamięć, Lindo. Przypomniałam sobie, że pożyczyłaś ode mnie kiedyś tę książkę, ale opowiadając na wasze pytania, tak, istnieje sposób ukrycia swojej tożsamości za pomocą magicznej metamorfozy. Uważajcie! Pytanie o zmianę postaci. Wasz plan jest śmiały, ale może się udać. Metamorfoza, czyli zmiana postaci, jest jednak niestabilna. Niestety łatwo jest dostrzec działanie magii, jeśli patrzy się uważnie. Poza tym sam efekt jest krótkotrwały. Ale podobnie jak wy, myślę, że strażnicy Dark Core na plaży dadzą się nabrać. To wymaga sporo pracy, poza tym brakuje nam kilku składników. Obawiam się, że zajmie to trochę czasu, dziewczęta. Oczywiście, pani Holdsworth, możemy pomóc w przygotowaniach i zebrać brakujące składniki. Bardzo ci dziękuję, Lindo, brakuje mi 3 składników. Pierwszym są lodowe osty z mroźnej Doliny Ukrytych Dinozaurów. Drugim jest woda bagienna z odbiciem świetlnym mgły z bagiennego kotła. Trzeci składnik to algi, które można znaleźć w skalistym wybrzeżu południowego kopyta. Te miejsca są bardzo oddalone od siebie, może rozdzielimy się, żeby szybciej zebrać składniki. Tak, zróbmy to. Mogę tu zostać i pomóc pani Holdsworth w przygotowaniach. Ja mogę pojechać do Fortu Pinta i popłynąć promem do południowego kopyta po algi. Fajnie, Tinkan, chętnie wybierzemy się ze mną do Doliny Ukrytych Dinozaurów, żeby poszukać lodowego ostu. Zgadza się, Tinkan? Doskonale, Paulina, pójdziesz do bagiennego kotła w Dolinie Złotych Wzgórz i zabierzesz stamtąd trochę wody bagiennej. Do zobaczenia. Okej, więc słuchajcie, lecimy jeszcze, wydaje mi się, właśnie do naszej Pi po te rzeczy. Teraz już wiemy, czego nam potrzeba i szukamy składników. Lisa i Alex są już w drodze. Pani Holdsworth, mogłabym w czymś pomóc?
Paulina, pomagam pani Holdsworth z przygotowaniami, żeby było szybciej, ale ty pojedź do Doliny Złotych Wzgórz i Bagiennego Kotła, żeby zdobyć wodę bagienną z odbiciami mgły. Uważaj, żeby nie spaść z konia podczas nabierania wody, a ponad wszystko nie dotykaj mgły. Ona lubi nęcić przybyszów i wciągać ich do śmiertelnie groźnej wody. Nie daj się zwieść. Znalezienie odbicia mgły w czarnej wodzie nie powinno być trudne. Wystarczy poszukać miejsca znajdującego się pod odpowiednim kątem do mgły. Weź tę szklaną butelkę do nabierania wody. Do zobaczenia wkrótce. Okej, więc słuchajcie, wydaje mi się, że na spokojnie nie będę wam tego przyspieszać. Najpierw pojedziemy do dyniowej farmy Jaspera i stamtąd na spokojnie wyruszymy na bagna. Więc dyniowa farma Jaspera i lecimy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy i teraz na spokojnie muszę jechać, słuchajcie, na te bagna, czyli do Pi. Tam, gdzie mieszka Pi, to tam są bagna. Więc mam nadzieję, że mi się to uda. Plus jest taki, że po prostu jak będę chciała wrócić do Moorland, to nacisnę sobie na telefon i podwózka i będziemy szybciutko na miejscu. Ja widzę, że są znaki postawione, a wilków nie ma. A nie, są, ale chyba nie są wygłodniałe z tego, co widzę. Więc to bardzo dobrze. Lecimy, słuchajcie, przez bramę i na spokojnie. Nie mogę spaść z konia, ale muszę nabrać konno, więc zadanie z bagien, warunki spełnione, ale mam pustą szklaną butelkę, to gdzie mam jechać? Wiecie, gdzie ja powinnam to zrobić? Przybywasz do bagiennego kotła, lepiej bądź ostrożna. Pani Holdsworth potrzebuje wody bagiennej z bagiennego kotła. Napełnij butelkę w miejscu, gdzie odbija się poblask mgły. Użyj butelki, którą zebrałaś ze sobą. O, widzicie, dlatego coś mi nie pasowało, więc jeszcze raz wchodzimy.
Stop. Tam. Okej, muszę jechać tam. Więc wolę zrobić... O, chyba że tu. Napełnianie butelki. Mgła i woda bagienna. Więc teraz widzę... Tak, musimy wracać do Moorland, więc po prostu zrobimy w ten sposób. I nie trzeba się martwić, że spadnie się z powrotem do bagna. Dobra, jesteśmy, więc lecimy szybciutko, dajemy tą wodę i wydaje mi się, że kończymy filmik, bo będzie bardzo długi. Dobra, wszyscy już widzę są. Dziękuję, moja droga, ładne kropelki. Reszta już tu jest, czekałyśmy na ciebie. Mikstura musi teraz pogotować się w kociołku, a ja tymczasem coś wam powiem. Mam dla was coś bardzo wyjątkowego. Słuchajcie uważnie, mam coś bardzo wyjątkowego. Mam tu dla was trochę bomb usypiających. Zapewne słyszałyście o bombach usypiających używanych przez wiedźmy i czarnoksiężników. Cienia to ten sam rodzaj. Rzuca się taką szklaną butelką w osobę, która ma zapaść w sen. O świetnie, przydadzą nam się podczas ratowania Justina. Nie mamy pojęcia, co nas tam czeka. Otóż to, używajcie ich wyjątkowo ostrożnie i tylko w razie konieczności. Zachowajcie je najdłużej jak możecie. Nigdy nie wiadomo, kiedy się naprawdę przydadzą. Tak, i te bomby usypiające będą naszym planem B, jeśli nie uda się z przebraniem. Będę spokojniejsza, wiedząc, że macie się czym bronić. Inaczej chyba nie mogłabym zasnąć. W międzyczasie mogę przenieść wszystkie bomby usypiające. Proszę bardzo, Liso, nie upuść tego i uważajcie też, żeby tym w coś nie uderzyć. Jeśli którakolwiek z butelek pęknie, każdy natychmiast padnie uśpiony, a to może być niebezpieczne. Zejdźcie teraz z koni, sądzę, że nadszedł już czas na degustację. Ale słuchajcie, degustację, to wiecie co? Mi się wydaje, że w tym momencie kończymy filmik, bo tak jak powiedziałam, ja nie chcę jeszcze nic degustować, nie lecimy jeszcze na barkę, bo by ten filmik był bardzo, bardzo długi. Więc tak, ja mam nadzieję, że film Wam się spodobał. W kolejnym filmiku zmienię konia na mojego konia podstawowego, tak jak powinno być. Więc tak, jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć naszej pięknej, wspaniałej rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!